Słuchajcie, drodzy widzowie, czy glittery są aktualnie najlepszą opcją? Szczerze jest to o tyle ciekawe, że w dwa tysiące dla przykładu dwudziestym pierwszym roku, czyli w Sztokholmie, nie byliśmy w stanie zaobserwować glitterów, były wtedy folie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jak sobie klikniemy i zobaczymy, już jesteśmy w stanie zaobserwować coś nowego, coś nowego, co zmieniło tak naprawdę poniekąd system wlep, glittery, glittery i nowy oczywiście tutaj, nowa rzadkość na holo, co nie? Holo nagle było pięć razy bardziej rzadkie niżeli wcześniej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Paryżu dalej jest to podtrzymane, dalej jesteśmy w stanie zaobserwować glittery, które są no w ilościach jakie są, ale mamy jednak glittery. W dwudziestym czwartym również jesteśmy w stanie zaobserwować glittery i co ciekawe w ogóle w tym wszystkim, wydaje mi się, że w dwudziestym czwartym te glittery były najbardziej edytowane, najbardziej zmienione i najlepsze, no prawda jest taka, że były największe i rzeczywiście nie było ich wcale tak dużo, stąd też jesteśmy w stanie zaobserwować na przykład Cloud nine Glitter z Kopenhagi za siedem pięćdziesiąt. Glitter niczego innego jak Donka autografów siedem pięćdziesiąt również, autografy niektórych graczy albo nawet Rare Atom pięć złotych, bardzo duże według mnie przynajmniej ceny za glittery, tak szczerze. I wiecie co? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Austin nie ma glitterów. Valve wyszło założenie, że będzie wr-, wracało do niczego innego jak folii. Dosłownie folie były w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, foil sobie wpiszecie i będziecie w stanie zaobserwować, że coś takiego występuje. W dwa tysiące dwudziestym piątym również coś takiego występuje, więc jest to o tyle ciekawe, że Valve coś ewidentnie testuje. Więc moje pytanie następujące jest takie, czy opłaca się według Was zainwestować w glittery starsze? Bo z jednej strony, skoro mamy informację, że Valve kiedyś na przykładu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku miało folię, co nie? W dwudziestym drugim nie było, w dwudziestym trzecim również nie było, w dwudziestym czwartym folii również nie było i w dwudziestym piątym roku wrócili do tych folii. No i skoro wrócili do tych folii, to czy do glitterów też nie wrócą? A poza tym nawet jeżeli by wrócili, to w sumie byłoby kilka dobrych lat na zainwestowanie w to i przetrzymanie, a nawet na dobitkę tego wszystkiego. Pytanie też jest ważne, czy, czy w sumie ludzie chcą naklejać te glittery, czy ich nie chcą, czy rzeczywiście wolą folię, czy rzeczywiście wolą glittery. Dajcie w sumie znać w komentarzu, co wy wolicie, ale jak wejdziemy sobie na statystyki od C S Market Forum pozyskane, no to jesteśmy w stanie zaobserwować, że ludzie chyba chcą serio naklejać te glittery, bo podczas wyjścia Austin rzeczywiście widzimy, że jak ludzie ogarnęli, że ej, nie ma tych glitterów, zaczęli na potęgę je nalepiać, dosłownie zaczęli je na potęgę nalepiać i statystyki w większości są zielone. Co to oznacza? Oznacza to, że było, były wyklejane w większych ilościach niż miesiąc wcześniej, więc jest to poniekąd zielone światło, a w zasadzie było wcześniej. Teraz jest takie to troszeczkę już gdybanie, czy to nie pójdzie jeszcze bardziej w górę na przestrzeni najbliższych lat, czy Valve do tego wróci, czy nie wróci. Osobiście strzelam, że mogą coś kombinować, że mogą nowe jakieś rodzaje nawet wlepek wypuszczać, ale wydaje mi się również, że to nie jest najgłupsza rozkmina, żeby sobie tak pokminić o tych glitterach. Zwłaszcza że następny Major w dwudziestym piątym roku, który będzie, no jakby nie wprowadził glitterów, to rzeczywiście te starsze mogą sobie pójść nieźle, chyba teoretycznie w górę. Chociaż nie mam magicznej kuli, więc niestety wam tego nie będę w stanie przewidzieć, co nie? Podsumowując cały ten materiał, glittery według mnie przynajmniej nie są najgorsze w porównaniu do Paryża.
No sorry, wybaczcie drodzy inwestorzy, Paryża jest jak jest, chociaż niektórzy mówili, że po trzydzieści groszy no to jeszcze przejdzie i wydaje mi się, że rzeczywiście po trzydzieści groszy możemy to jakoś rozpatrywać, że okej, lepsze to niż po złotówkę, ale czy jest to najlepsza opcja? Nie wydaje mi się. No i co? Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy oceniacie glittery, czy według was rzeczywiście mają potencjał, czy nie mają tego potencjału. No i co? Jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających. Oczywiście tutaj polecam New Playera, na C S Float z mojego refa, no i na Discordzika, gdzie macie nic innego jak konkursik na dwadzieścia Paysafe Card. Miłego dnia wam życzę, a i pamiętajcie o komentarzach i łapkach pod materiałami, bo wiele z was tego nie zostawia i później muszę losować dalej. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no.